Jakie prawa mamy jako konsumenci? Kiedy reklamować wadliwy produkt? Czy sprzedawca może odmówić nam gwarancji? Tego dotyczyło spotkanie w Strzeleckim Starostwie z Rzecznikiem Praw Konsumentów.
Przepisy się zmieniły od pierwszego stycznia i mamy znowu takie inne definicje prawne. Jest to trudne dla konsumentów, bo nie ma na przykład już pojęcia rękojmia, jest teraz znowu odpowiedzialność z tytułu niezgodności towaru z umową, więc są takie różne niuanse, o których warto porozmawiać, żeby konsumenci byli na bieżąco i byli w tym gąszczu przepisów bardzo uświadomieni.
Wiele jednak starszych ludzi da się nabierać na tego przysłowiowego wnuczka, wnuczki, policjanta, bankiera i tak dalej, i tak dalej. I nigdy tej edukacji nie jest za dużo. I myślę, że ci wszyscy ludzie, którzy tu dzisiaj są na tej sali, nie dają się nabrać takim czy innym oszustom, choć różnie to bywa.
Spotkanie przy kawie było okazją do rozmów i dyskusji. Zorganizowano także test świadomości konsumenckiej z losowaniem nagród.
Miałam taką sytuację, że kupiłam spodnie ze sztruksu. Po trzech miesiącach mi się poprzecierały. Robiłam reklamację, nie uznali tego, bo stwierdzili, że jestem zbyt otyła i nogi, a producent mnie nie widział, nie? I stwierdził, że jestem zbyt otyła i to powodowało przetarcia. Nie została uznana reklamacja, nie?
Dlatego te spotkania są bardzo potrzebne, szczególnie ludziom starszym.
Na bieżąco wiemy, co się dzieje, prawda? Także uważam, że bardzo trafne, trafne są te spotkania.
Od nowego roku przy produktach pojawiła się trzecia cena, najniższej ceny sprzed miesiąca. Zmieniły się także zasady reklamacji wadliwych produktów.
Przez internet mamy to prawo odstąpienia od takiej umowy do czternastu dni, natomiast w sklepie stacjonarnym tego prawa nie ma, a konsumenci o tym nie wiedzą, bo część sklepów ma w regulaminach to prawo odstąpienia, natomiast nie jest to powszechna praktyka, bo małe sklepiki tego niestety nie robią i prawie codziennie mam konsumentów, którzy przychodzą do mnie i którzy są bardzo rozżaleni, że kupili coś, chcieli zwrócić, niestety nie ma możliwości. Największą bronią konsumenta jest wybór, bo konsument decyduje, gdzie kupuje towar czy usługę, ale też właśnie nie zawsze można zwrócić, więc musi o tym wiedzieć, musi znać te swoje prawa.
Spotkanie cieszyło się sporym zainteresowaniem. Zdobyta wiedza pomoże w rozwiązywaniu codziennych dylematów konsumenckich.